Witam Cię bardzo serdecznie w serii na temat stawiania granic, czyli tak naprawdę w miejscu, w którym odkryjemy razem pewne zawiłości naszej duszy, które nie pozwoliły nam do tej pory myśleć dobrze o granicach, no i podświadomie robiły wszystko, żeby nas od nich odciągnąć. W tym króciutkim wstępie chcę opowiedzieć Ci o czterech osobach, o czterech typach osobowości, czterech postawach. Wspomniałam o nich już w zwiastunie do tej serii, ale tutaj chcę rozwinąć się i powiedzieć o nich nieco więcej. Więc zasiądź ze mną wygodnie w fotelu, przygotuj sobie coś do picia i startujemy. Chcę, żebyś przyjrzał się tym czterem osobom, tym czterem postawom i zobaczył, czy jesteś w stanie utożsamić się z nimi, przejrzeć się w jakimś dowolnym, pojedynczym aspekcie albo przeżyciu czy doświadczeniu tych ludzi. Zacznijmy od pierwszej osoby. Zastanów się, czy pamiętasz może taką sytuację w swoim życiu, w której ktoś okazał ci brak szacunku, ktoś pogwałcił twoje granice i zachował się w taki sposób, który jest dla ciebie po prostu niedopuszczalny. Czułeś w sobie ten cały wachlarz emocji, od niezgody, przez gniew, po żal, niesprawiedliwość. No ale z jakiegoś powodu nie byłeś albo nie byłaś w stanie wydusić z siebie nawet jednego słowa. Pewnie dobrze wiesz, o czym mówię. Zastanów się, czy w takich sytuacjach po prostu nie sztywniejesz, nie wycofujesz się wewnętrznie, milkniesz i nic nie mówisz. A potem jeszcze, jak tylko masz chwilę, żeby już na spokojnie tak odetchnąć i jesteś sama na sam ze sobą, zaczyna się i jesteś wściekła na siebie, że nie zareagowałaś, że nic nie powiedziałaś. No i zaczyna się. Układasz sobie w głowie 1000 scenariuszy, jak ta sytuacja mogła się potoczyć. Odtwarzasz tą sytuację ciągle i ciągle na nowo w głowie, aż w końcu dochodzisz do miejsca, w którym masz. Już masz opracowaną tą doskonałą reakcję. Już wiesz, co powinnaś była powiedzieć, jak powinnaś była zareagować. No ale jednocześnie nie możesz sobie z tym poradzić i pogodzić się z tym, że znowu z takim opóźnieniem dochodzisz do wypracowania sobie tego tekstu idealnego, który powinien był właśnie wtedy paść. No i za chwilę dociera do ciebie też, że ta sytuacja już nigdy się nie powtórzy, ale wydarzą się inne, które będą odgrywane w innym miejscu, przy udziale innych aktorów z nieco zmienionym scenariuszem. Okej. A może jesteś inną osobą, taką, która potrafi wykrzyczeć, co myśli. Twój sposób komunikacji polega wręcz na rzucaniu takich granatów przed siebie, żeby wszyscy dookoła wiedzieli, że ty jesteś silna, że ty jesteś silny, że jesteś niedostępny, stanowczy, że ty jesteś waleczny, że ty to sobie nie pozwolisz w kaszę dmuchać i nikt ci tu nie będzie.
No więc może jesteś osobą, która właśnie w komunikacji jest tak wybuchowa lub po prostu tak ostra w słowach, że masz konflikt ze wszystkimi. Trudno jest ci się porozumieć z ludźmi w pracy, w domu, z przyjaciółmi, jeśli w ogóle jeszcze masz jakiś przyjaciół. Bo może w tej chwili została ci już tylko jakaś grupka znajomych, którzy po prostu cię znają i potrzebują co najmniej roku, żeby znowu za tobą zatęsknić. Więc może zaczynasz powolutku zauważać, że jesteś wspólnym mianownikiem wszystkich relacji, które się sypią. No i pragniesz budować głębokie relacje, takie pełne znaczenia, autentycznie tego pragniesz. Ale widzisz, że każde twoje słowo to jest eksplozja. Podwójnie zaostrzone ostrze albo strzała. I jako kobieta jesteś niemalże jak Rambo w spódnicy, taka oblana męską energią. A jako mężczyzna wcale nie jesteś jak król, jak taki prawdziwie spełniony mężczyzna osadzony w królestwie swojego ojca. Jako pełnowartościowy i kompletny współdziedzic. Ale raczej ciągle coś komuś udowadniasz, ciągle coś komuś tam narzucasz, wyjaśniasz, wytykasz. I każda odpowiedź to niemalże lewy sierpowy prosto w twarz. Okej. A może jesteś jeszcze inną osobą, taką, która zaprasza wszystkich ludzi do swojego życia. Nieważne, kto to jest. Każdy ma możliwość stać się częścią twojego życia. Jesteś takim domem bez okien i drzwi. Wszystkim ufasz, wszystkim się powierzasz, wszystkim opowiadasz o tym, co się dzieje u ciebie w życiu. Każdemu pomożesz, zdejmiesz z pleców ostatnią koszulę i oddasz, bo wiesz, że ty sobie na bank coś tam kiedyś skołujesz. Jeśli pojawia się jakiś problem, ty masz już kilka rozwiązań, pomysłów, wiesz, jak wyjść z tej sytuacji. Ufasz ludziom, że są dobrzy i jesteś przekonany albo przekonana, że kiedy proszą o pomoc, no to realnie tej pomocy potrzebują. Można powiedzieć, że ograniczonym zaufaniem może obdarowujesz kogoś, kto ma ci sprzedać samochód albo używanego Thermomixa, który jak dla ciebie jest jakoś podejrzliwie za tani. Czyli możliwe, że jeszcze jakoś w biznesie zapala ci się czerwona lampka, że ktoś może chciałby cię oszukać, ale w życiu prywatnym nie masz żadnych granic, po prostu ufasz bezgranicznie. I kiedy ktoś cię zrani, kiedy jednak się okaże, że ktoś zawiódł twoje zaufanie, to rozpadasz się na 1000 kawałków i nie możesz się pozbierać. Nie możesz uwierzyć, że ktoś mógł tak się zachować. No więc nie obserwujesz owoców czyjegoś życia, nie uczysz się na podstawie symptomów, które można z łatwością zaobserwować, nie stawiasz granic i czujesz się na koniec skrzywdzony, nie rozumiejąc, dlaczego ktoś mógł się tak strasznie zachować i tak cię wykorzystać. No i może się zdarzyć, że w końcu lądujesz u lekarza i dowiadujesz się, że stan twojego zdrowia jest krytyczny. Nikt nie wiedział, że masz jakiś problem ze zdrowiem, a ty przechodzisz załamanie nerwowe i nie radzisz sobie już nawet sam ze sobą. Okej?
A może jesteś jeszcze inną osobą. Dla ciebie najważniejszą rzeczą w życiu jest to, żeby być przykładnym chrześcijaninem. Chcesz podobać się Bogu. Pamiętasz te wszystkie fragmenty. Lepszą i bardziej błogosławioną rzeczą jest dawać, aniżeli brać. Trzeba kłaść życie za przyjaciół swoich. Zło dobrem zwyciężaj. Jedni drugich ciężary noście. Potrzeby innych są dla ciebie najważniejsze. Ciągle zapierasz się siebie. Można powiedzieć, że twoje życie to jedno wielkie pasmo wyrzeczeń i poświęcenia. Wszystkie twoje potrzeby są na ostatniej pozycji na liście tego, czym masz się zająć. Jeśli trzeba coś zrobić, ty jesteś w blokach startowych, angażujesz się we wszystko, do czego trzeba przyłożyć rękę, ale nie wiesz jakoś dlaczego. Razem ze zmęczeniem pojawia się gorycz. Jesteś zmęczony, sfrustrowany, ledwo wyrabiasz na zakrętach, sypie ci się małżeństwo, nie dogadujesz się z dziećmi, czujesz się wypalony. I to, co kiedyś sprawiało ci radość, zaczęło być ciężarem, który jest nie do udźwignięcia. Zaczynasz zapominać o tym, co komuś obiecałeś, no bo chcesz pomóc wszystkim, no ale czas nie jest z gumy, a ty nie jesteś ze stali. I okazuje się, że najzwyczajniej w świecie jesteś wykończony służeniem innym. Ale i tak, po raz kolejny, kiedy ktoś przychodzi poprosić cię o pomoc, to zaciskasz te zęby, robisz to, czego wcale nie masz ochoty robić, uśmiechasz się i mówisz, że o, nie ma problemu. Może czasami też nie uśmiechasz się i robisz coś z fochem, ale robisz. I masz nadzieję, że ten foch będzie karą dla osoby, która cię znowu o coś prosi. A potem, kiedy jesteś już sam, czujesz złość sam na siebie i na innych też. Na siebie, że nie umiesz odmówić i na innych, że ciągle coś od ciebie chcą. I to oni ciągle stawiają cię w pozycji, w której ty chciałbyś odmówić, ale czujesz, że nie możesz. No więc rozwala cię od środka żal, wnerw i całe to twoje służenie innym i pomaganie innym obraca się przeciwko tobie i przypomina raczej więzienie, w którym dożywotnio zobowiązałeś się mówić tak każdemu zadaniu, które ktoś ci przynosi. Ale czy naprawdę Bóg chce, żebyś dawał z siebie wszystko i dawał z siebie ciągle, w sposób, w którym padasz na koniec dnia na dziób i nie masz siły nawet leżeć? Czy zauważyłeś już, co łączy te wszystkie postacie, o których ci właśnie opowiedziałam? Każda z nich zapomniała o tym, jakie zasady obowiązują w komunikacji z drugim człowiekiem i zapomniała o tym, że może i powinna stawiać granice. Zdarza się, że nie tyle zapominamy o tych granicach, ale nie chcemy o nich słyszeć, bo wydaje nam się, że to nie po chrześcijańsku. Mamy przecież zapierać się samego siebie. No i stajemy się mistrzami zapierania się siebie, ale rozumianego w sposób nierozważny, nierozumny. Zaniedbujemy swoje zdrowie, zaniedbujemy swoje życie, relacje z najbliższymi, zaniedbujemy i ignorujemy swoje serce i jego potrzeby.
Jezus mówi o zapieraniu się siebie, ale w kontekście tego, jak do tej pory definiowaliśmy siebie jako starego człowieka, tego, jak definiowaliśmy swoją tożsamość. Zapierali się tego, co do tej pory było dla nas życiem, sukcesem, co do tej pory było dla nas ucieczką, ukojeniem, pocieszeniem. Ale my zamiast tego zapieramy się każdej naturalnej potrzeby, która jednocześnie jest naszym osobistym obowiązkiem. Ponieważ zanim zacznę kochać mojego bliźniego, mojego brata, moją siostrę, muszę sprawdzić, czy ja kocham siebie, czy służę samemu sobie tak samo chętnie, jak innym. Czy jestem gotowa służyć sobie tak samo, jak służę innym. Więc jeżeli nie do końca właściwie rozumiemy słowa Jezusa, zaczynamy doświadczać problemów w życiu. Ale mimo tego, że piętrzą się one i przygniatają, nie chcemy stawiać granic i przyjrzeć się zasadom komunikacji, ponieważ myślimy, że w życiu, w którym mamy służyć innym, no jest to nie na miejscu, a stawianie granic kojarzy nam się z egoizmem i z brakiem poświęcenia. Ale czy tak jest naprawdę? Czy tak naprawdę nie zdradzasz wtedy samego siebie? W tej serii pokornie chciałabym zaszczepić w Tobie nieco inne spojrzenie na temat stawiania granic. Spróbuję Ci pokazać, że granice to nic innego jak odważne i świadome wyrażanie siebie. Wyrażanie swojego zdania, mówienie o tym, co nas boli, czego chcemy, czego nie chcemy, na co się zgadzamy, co jest dla nas absolutnie niedopuszczalne. I wiem, że stawianie granic jest dla wielu z nas mega trudne, ale musimy zdać sobie sprawę z tego, że jest to umiejętność. Umiejętność, której trzeba i można się nauczyć, żeby przestać żyć przeszłością, wyobrażaniem sobie w głowie scenariuszy, które mogły mieć miejsce, ale w większości przypadków nigdy nie będą mogły się zrealizować. Żeby stawiać świadome granice, musimy poznać prawdziwych siebie. Musimy być połączeni ze sobą, wiedzieć, kim jesteśmy, a kim nie. Zapraszam Cię więc do serii, która pomoże Ci poznać siebie, poznać powody, dla których nabierasz wody w usta, kiedy masz ochotę krzyczeć. Dlaczego czujesz się zamurowany, zablokowany, kiedy marzyłeś o tym, żeby w końcu powiedzieć, co czujesz. I opowiem Ci dlaczego, kiedy uczymy się stawiać granice, mamy wrażenie, że tak naprawdę nikt ich nie słyszy. A potem jeszcze obalimy wspólnie kilka mitów, które robią kiepski PR granicom. Spróbuję Ci pomóc nazwać to, czego do tej pory może nie nazwałeś, żeby pomóc Ci wreszcie zacząć stawiać granice, które nie będą nikogo atakować, nie będą ofensywne, ale będą chronić terytorium Twojego serca.